Z dniem dwudziestym drugim kwietnia ruszyła rejestracja pojazdów. Jednak nie jest to ta sama czynność, jaką była przed jej wstrzymaniem. Wszystko za sprawą wprowadzenia nowych regulacji sanitarnych, które organizują życie urzędu. Na rejestrację pojazdu należy się umówić zdalnie, przez telefon bądź za sprawą strony internetowej. W praktyce oznacza to, że urzędy nie obsługują tylu petentów, ilu obsługiwały wcześniej i rejestracji nie da się załatwić z dnia na dzień. Problemem są także terminy oczekiwania, od kilku do kilkunastu dni, wszystko zależnie od miejsca. Adam Abramowicz, rzecznik małych i średnich przedsiębiorców, stwierdził, że nie można blokować gospodarki bez określenia końcowego terminu. Wraz z setką innych organizacji wystosuje apel do rządu, by znieść wszelkie obostrzenia z dniem pierwszego lipca. W nadchodzącym czasie duża część branży zależnych od szkolnictwa będzie przechodziła poważny kryzys. Rzecznik zaznacza, że całkowite odmrożenie jest możliwe przy zachowaniu restrykcji sanitarnych. Zauważa, że system opieki zdrowotnej będzie do tego czasu przygotowany. Warszawscy radni mimo panującej epidemii nie rezygnują z podwyższenia cen opłat parkingowych. Prace nad projektem ustawy miały odbyć się dzisiaj. Planowana podwyżka ma wynieść dziewięćdziesiąt groszy, z trzech złotych na trzy dziewięćdziesiąt za pierwszą godzinę w strefie płatnego parkowania. Druga godzina postoju będzie kosztować cztery sześćdziesiąt, dziś trzy sześćdziesiąt, a trzecia pięć pięćdziesiąt, dziś cztery dwadzieścia. Poza tym pięciokrotnie wzrośnie kara za nieuregulowanie opłaty do dwustu pięćdziesięciu złotych. Zdaniem Rzecznika Praw Obywatelskich zatrzymanie prawa jazdy za przekroczenie prędkości dopuszczalnej o pięćdziesiąt kilometrów na godzinę w obszarze zabudowanym przez starostę jedynie na podstawie informacji policji to za mało. Obecna droga łamie bowiem nasze konstytucyjne gwarancje do sprawiedliwego rozpatrywania spraw. Jak wyjaśnia R P O, zatrzymanie prawa jazdy na drodze przez policję jest natychmiastowe, bez możliwości odwołania, w razie braku zgody na proponowany wariant. Formalnie sprawa może trafić do rozpatrzenia przez sąd w czasie do trzech miesięcy, co nie wpływa na wykonaną decyzję i płynący z niej uszczerbek. R P O wnosi o nowelizowanie obecnych przepisów na takie, które będą zgodne z konstytucją. Od maja dwa tysiące dwudziestego drugiego roku każdy sprzedawany pojazd na terenie Unii Europejskiej będzie musiał bazowo być wyposażony w nowoczesne elektroniczne systemy bezpieczeństwa jazdy. Poza asystencją martwego pola, wspomaganiem cofania, kamerki i czujniki czy systemem zapobiegania zderzeniom czołowym zostanie wprowadzony system nadzorujący prędkość I S A. I S A to inteligentny asystent prędkości, który w oparciu o dostępne dane informuje kierującego o tym, czy przekroczył dozwoloną prędkość. Dane pobiera z drogi, czyta ograniczenia prędkości, które znajdują się na znakach. Katowice liderem infrastruktury ładowania pojazdów elektrycznych. Jest to pierwsze miasto w Polsce, które wywiązało się z wymogu nałożonego na samorządy jedenastego stycznia dwa tysiące osiemnastego roku. Zostały one zobowiązane ustawowo do wybudowania określonej liczby punktów ładowania. Prezydent miasta wskazał, że poza punktami ładowania Katowice rozbudowują także flotę elektrycznych autobusów oraz pojazdów porządkowych M P G K.
ósmego maja po godzinie dwudziestej w Wieruszowie w województwie łódzkim doszło do pogryzienia motocyklisty. Sprawcą był pijany kierowca samochodu osobowego Audi A cztery, który został obywatelsko zatrzymany przez wspomnianego motocyklistę. W momencie, kiedy motocyklista sięgał do stacyjki Audi, został ugryziony przez rozdrażnionego kierowcę. Zatrzymany kierowca był pijany, miał półtora promila alkoholu w organizmie.